I'm really <laughs> hoping for some fast fishing so I can get back home to my baby, obviously.
Mam nadzieję na szybki połów, by móc wrócić do domu do dziecka. Nie mogę się doczekać wypłaty.
But I can't wait till salmon for another paycheck.
Dlatego tutaj jestem.
So that's why I'm here.
Na łowisku krabów kosarzy.
We got 20 footers out here.
Fale mają wysokość 6 metrów.
Wind's coming out of the northeast, and that's just bad because every time we hit a wave, it comes up and over, and it's just icing back up right now.
Wiatr wieje z północnego wschodu. Za każdym razem, gdy woda zalewa pokład, wszystko pokrywa się nową warstwą lodu. Mandy z niepokojem obserwuje sytuację.
The guys are sleeping.
Załoga śpi, nie wiem, jak duże mamy oblodzenie.
I don't know how much we can actually take.
Każda kolejna fala osadza na sprzęcie pokłady lodu i kuter staje się cięższy.
We're getting heavier by the minute at this point.
Nasz ciężar rośnie z minut na minutę.
Worst case scenario, you get a lot of ice, you get top heavy, and you flip.
W najgorszym wypadku grozi nam wywrotka. Lód może zatopić kuter.
This is what sinks boats. That's it. That's just too much spray.
Dosyć tego. Tak być nie może.
This isn't gonna work. Dad, you need to get up.
Obudź się, tato.
What is it?
Co jest?
We got ice building up.
Lodu przybywa.
And I think it's a little bit faster than what we were expecting.
Move.
To się stało szybciej niż zakładaliśmy. Przepraszam.
Move.
Przepraszam.
How long has this been going on?
Kiedy to się zaczęło?
In the last hour.
Przed godziną.
An hour?
Musimy coś zrobić i to szybko.
We got to do something. We got to do it now.
I mean, you said it was going to be fine earlier.
Mówiłeś, że mamy okno.
It's supposed to be fine.
Bo miało być.
That's the whole point.
Właśnie o tym mówię, dlatego w ogóle wypłynęliśmy.
That's why we left the damn dock in the first place. We were supposed to have another half a day at least before we had issues like this.
Nie spodziewałem się takich problemów jeszcze przez ładnych parę godzin.
This isn't going to work, man. That's too soon. It's just too soon. Get the guys up, okay?
Obudź załogę. Idź.
Get them up!